Dzisiaj będziemy nagrywać Stumble Guys. Nie mogę dotknąć koloru żółtego. Ale zobaczymy, czy mi się to uda, czy nie. Zależy. Zagramy tym bananem. Zobaczymy. Jak czegoś nie zrobię, zliczymy. Ile razy dotknę żółtego, tyle razy macie tyle subskrypcji ma być pod tym filmem. Cześć. Zagramy widzowie, zaraz będziemy pokazać ten bananek w ogóle fajne, no koloru buciki. Więc fajnie jest. Dobrze widzowie, gramy, za chwilę będziemy grali tym banankiem. To jest taki bananek, robot. Banan Zian. Banana Zian. Mapa. Bloga oczywiście. Nie no, żartuję. Co nam się na sam początek, czary mary hop hop. Zobaczmy co będzie i... No będzie akurat... No ile się to się będzie ładowało, no. Szybciej. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, to się tu załaduje. Zostawiliście łapkę w górę? Dziękuję wam. Jak dobijemy po tym shortsem tysiąc łapek w górę, subskrypcji, pokazuję twarz. Ok, widzowie? Więc dawajcie. Dobijamy tysiąc subskrypcji. Pokazuję twarz. Dobijamy tysiąc subskrypcji. Dziadek wypuszczam. Ojej, oj, spadłem. A mordeczka piłeczki się przydaje zawsze. Pyk, pyk, pyk. Więc mordeczka piłeczki jest magiczna. No. Mordeczka piłeczki jest magiczna. Jeszcze chwilę. Wskakujemy do paszczy krokodyla i spadamy. Więc widzowie, jeśli chcecie, rozda. Jeśli jedna osoba wyśle mi zaproszenie, zagram w niej i podaję dwadzieścia żetonów, które kupię za zawsze sobie kupię. Wie, im więcej dawajcie subiki. Ile subików będzie, tyle będę miał żetonów. I te wszystkie żetony w rok rozdam losowemu subskrybentowi mojemu kanału. Więc zachęcam do subskrybowania. Dobra widzowie. Gramy kolejną rundę. Będzie to nasza ulubiona Speed Rock. To jest nasza ulubiona mapka. No bo mam powoli wszystko.
I czy widzowie, przeskakujemy. To jest u nas tutaj na krajowa szybkim. Przechodzimy. Tak szybko się nam to udało. I teraz, widzowie, ostateczna runda. Dotykamy koloru. Tego nie dotknęliśmy nadal. Barierki są żółte. Barierki koloru żółty nie może zostać przez nas dotknięty. Więc trzeba uważać. O, finał. W finale musimy dotknąć żółty. Dobra, widzowie, przyjął nas. Patrzcie, lagi. Dotknęliśmy koloru żółtego. Dawajcie subika, widzowie. Lagi są. Wywala mnie, widzowie.